Układam chuja do dupy lesbijką, dzielę ją po cipie linijką. O, L G B T, peraści, syjoniści, to są wrogowie Polski. Na ich widok mam mdłości, yeah. Nie dostaną miłości ode mnie. Kurwy. Nie trawię policji i straży miejskiej, z czapą dźwigamy na wiejskiej. Oh yeah. Cycki lubimy duże, nikt już nam nie pomoże. Pamięć już mnie zawodzi, demencja nadchodzi. Nie spytałem się o jej wiek, cóż za pech. Mamy przejebane, jak widzę, jest pograne. Z adwokatem zbijam sztamę. Jo przecież nie wiedzą, jo nie wiedzą. Międzygalaktyczna Mazda wraca z Wenus na ziemię. Na mój widok robi się mokra. Ja już ją wysuszę i ogrzeję. Wow. Liczy piszczy suka, coś tam walczy jak Harley. Maria woła na mnie Bob Marley. Chociaż nie śpiewam reggae, mam kulawego kolegę. Naoliwione protezy, zniknęły jego kompleksy. Brat potrzebuje głowy, a więc rusza na łowy. A więc rusza na A więc rusza na łowy w poszukiwaniu świeżej błony. Potem pójdzie do ambony strzelać w samców alfa. Dlatego on jest Sigma. Zachorowałem na liśmę. Jaja spuchły mi, uwierz mnie. Jak żleniu na drążku wyciskamy naszych wrogów gołymi rękoma unicestwiamy. Nigdy się nie poddamy. Chłopak, dziewczyna, normalna rodzina. Musimy lecieć zboczeńców. Nie brakuje mi bodźców. Fuck ją bolcą w dupie. Polska taka będzie dopiero po moim trupie.